W mieście, w którym bezprawie i nierząd są łatwą drogą do kariery, pojawiła się szansa dla każdego. Wyspa Uczuć to projekt na skalę światową, która na nowo definiuje całą branżę reality show. Nudzi cię codzienne życie? Masz dosyć swojego szefa albo chociaż chcesz sobie zrobić przerwę od problemów? Wyspa Uczuć to miejsce, dzięki któremu staniesz się sławny i bogaty. Zaaplikuj już teraz za pośrednictwem aplikacji Weasel News albo odwiedź siedzibę firmy i daj sobie szansę na przygodę życia. Jeśli przejdziesz pomyślnie casting i wygryziesz konkurencję, to oczekuj ogromnej nagrody finansowej, która pozwoli ci na zakup nieruchomości. A jeśli pieniądze cię nie interesują, to może znajdziesz miłość życia. Kto nie ryzykuje, ten nie dyma. To znaczy nie pije szampana. Zapraszamy każdego mężczyznę i każdą kobietę albo helikopter bojowy, jeśli nim się czujesz, do naszego programu. Wyspa Uczuć. Spełnij marzenia już dzisiaj.